Cześć, witam Cię na kanale Info Cube w czwartym odcinku kursu programowania w języku C#. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o instrukcji warunkowej if. Ok, zacznijmy standardowo od wykasowania tego wypisywania i napiszmy sobie właśnie tą instrukcję. Zaczyna się ona od, jak sama nazwa wskazuje, słówka if i później mamy nawiasy, a pod spodem klamry. I w tych nawiasach piszemy warunek. W poprzednim odcinku poznaliśmy operatory logiczne, więc teraz możemy je wykorzystać. Na przykład, jeżeli 10 jest większe od 5, to console.writeLine 10 jest większe od 5. Tak jak mówiłem, nie polecam pisać po polsku, szczególnie nazw zmiennych, ale jeżeli program jest skonstruowany dla polskich użytkowników, to samo wypisywanie napisów jako polskich jest dopuszczalne, ale w kodzie, jako na przykład nazwy zmiennych, nazwy metod i tak dalej, nigdy. Nigdy nie nazywajmy zmiennych i tak dalej po polsku. Ok, no i możemy przetestować sobie ten program, .NET Run. Jak widzicie, wypisało się 10 jest większe od 5. Gdy napiszemy tutaj jeżeli 10 jest mniejsze od 5, no to nic się nam wypisało. Jeszcze nam tutaj pokazuje ostrzeżenie, że ten kod jest nieosiągalny, bo to nigdy nie będzie prawdziwe. Więc już nawet nam edytor mówi, że to się nigdy nie wykona. No ale oczywiście my tu możemy wczytać sobie na przykład wartość od użytkownika. Napiszemy sobie int age i teraz wczytamy sobie ten age. Możemy to zrobić od razu. Convert to int 32. No i console.readline i nawias na końcu. Tak to oczywiście wygląda, już to mieliśmy. No i teraz, jeżeli wiek jest większy od 18, tu większy oczywiście, to wypisujemy jesteś pełnoletni. I znak zapytania. .NET Run.
I musimy podać wiek. Ja podam na przykład na razie 15. Nic nam się nie zrobiło. A teraz podam 19. No i wypisuje się komunikat, że jestem pełnoletni. No ale oczywiście to nie jest tylko sama instrukcja if, jakby się mogło wydawać. Jest także instrukcja else if, czyli jeżeli to okaże się fałszem, to nie mam, wiek nie jest większy niż 18, to możemy sprawdzić jakiś kolejny warunek, ale tylko jeżeli to nie jest prawdą. Czyli na przykład, jeżeli wiek jest większy od 18, no to możemy sprawdzić na przykład, czy wiek jest większy od 21. I możemy napisać wtedy, jeżeli taka jest prawda, to sobie skopiujemy, że jesteś pełnoletni w USA. No i przetestujmy to sobie teraz. Podajmy wiek na przykład 19 lat, 18. No, zobaczcie, popełniłem tu błąd, a nawet dwa, o czym za chwilę powiem, ale specjalnie to zrobiłem. OK. .NET run i podamy 18 lat, jesteś pełnoletni. Teraz podamy 22 lata. O, wyszło 2022, ale dalej wypisuje się jesteś pełnoletni, wypisuje się jesteś pełnoletni w USA, ponieważ na początku sprawdza się warunek age jest większy lub równy 18 i na początku, jeżeli to jest prawda, to się wykonuje, a to już się pomija. Dlatego trzeba te warunki zamienić po prostu. Tu damy jako pierwszy 21, a tu 18. I teraz nie będzie już żadnego problemu. Oczywiście można było wcześniej dopisać, że age jest większy lub równy 18 i age jest mniejszy od 21, ale po co sobie komplikować sprawę, jak wystarczyło zamienić ze sobą te dwa warunki. I teraz sprawdźmy. 19 lat, jestem pełnoletni. 25 lat, jestem pełnoletni w USA. Ale przecież ktoś może być jeszcze niepełnoletni. Na razie, jeżeli jesteś niepełnoletni, no to wypisuje się, jak zobaczycie, na przykład podam 15 lat, nic się nie dzieje. A żeby coś się stało, możemy dodać jeszcze kolejną instrukcję do tego, czyli else. Po prostu w przeciwnym razie, jeżeli wszystkie warunki do góry nie są prawdziwe, to wykona się ten kod tutaj. No i jeżeli nie masz ani powyżej 21 lat, ani powyżej 18 lat, no to po prostu wypisujemy jesteś niepełnoletni.
No i teraz na przykład podamy wiek 5 lat, no i jestem niepełnoletni. Oczywiście tutaj tych else ifów, czyli w przeciwnym razie jeżeli, może być nieskończenie wiele. Na przykład jeżeli mamy więcej lat niż 13, to jesteś takim młodzieżą bardziej. Jesteś młodzieżą. A jeżeli masz, nie ma, te warunki w ogóle nie są spełnione, czyli na pewno masz mniej niż 13 lat, no to możemy napisać jesteś dzieckiem. I sprawdźmy, jak to teraz działa. Napiszę 10. Jesteś dzieckiem. I napiszę 15. Jesteś młodzieżą. Jeszcze raz dotnet run. Napiszę 11. Jesteś dzieckiem. Więc jak widzimy, to działa. Co jest ważne, jeżeli chcemy wykonać tylko jedną instrukcję, to klamry możemy pominąć. W tym przypadku, jak widzicie, zawsze wykonujemy tylko jedną instrukcję, wypisujemy tylko jeden napis. Więc te klamry możemy usunąć i kod nadal będzie działał nam w ten sam sposób. Tu możemy pousuwać wszystkie tutaj te klamry. Ok, w taki sposób. I teraz przetestujmy nasz program. Wpiszmy jakiś wiek. 32. Jesteś pełnoletni w USA. Czyli jak widzicie, program dalej nam działa. I w ten sposób właśnie możemy porównywać do siebie wartości różnych zmiennych, wejścia z klawiatury podanego przez użytkownika i tak dalej. I generalnie instrukcja if jest jedną z najważniejszych i kluczowych instrukcji w programowaniu. Na koniec zapraszam do zostawienia subskrypcji, lajka i komentarza na tym kanale. Dziękuję Ci za obejrzenie kolejnego odcinka tego kursu. Mam nadzieję, że póki co on Ci się podoba i uczysz się z niego bardzo dużo. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!